Jedną z sesji zaprezentowanych podczas tegorocznego spotkania kardiologicznego w Opolu była sesja dotycząca nowych wyzwań w prewencji nagłego zgonu sercowego. To, co było ciekawe, to wskazanie miejsca nowoczesnej diagnostyki obrazowej w stratyfikacji ryzyka pacjentów obarczonych ryzykiem nagłego zgonu sercowego. Podkreślono nowe miejsce rezonansu magnetycznego, którego rola wzrosła w pewnych grupach pacjentów. To są po pierwsze pacjenci po zatrzymaniu krążenia o niejasnej etiologii. Jeżeli nie mamy przyczyny, z jakiego powodu doszło do zatrzymania krążenia, badanie rezonansu magnetycznego może być badaniem zarówno diagnostycznym, jak i stratyfikującym ryzyko i jest zalecane w klasie pierwszej do wykonania u wszystkich takich pacjentów. Drugą grupą pacjentów, kandydatów do zastosowania diagnostyki z zastosowaniem rezonansu magnetycznego są pacjenci, u których oceniamy wskazania w prewencji pierwotnej. I to są pacjenci z kardiomiopatią przerostową oraz z arytmogenną dysplazją prawej komory. U tych pacjentów ocena chociażby stopnia zwłóknienia mięśnia sercowego, ocenianą późnym wzmocnieniem kontrastu w rezonansie magnetycznym, może zróżnicować pacjentów pomiędzy tymi niskiego a wysokiego ryzyka nagłego zgonu sercowego, kandydatów do wszczepienia profilaktycznego kardiowertera defibrylatora.